Dzień dobry, witam się z Państwem, bardzo mi miło, zapraszam serdecznie wszystkich na horoskop na miesiąc pazdziernik 2022 i zapraszam wszystkich, a przede wszystkim skorpiony, ponieważ jest to czytanie dla Was na tenże miesiąc. No i od razu, nie tracąc czasu, przechodzimy do czytania. A skorpiony, co dla Was tutaj na październik? Jaka tutaj główna taka energia będzie przyświecała Wam w październiku? Dla skorpionów taka główna energia. Trzy monet. Trzy demonedy. <laughs> Ok, trzy monetki. No, mówią nam o tym, że jesteśmy skupieni po prostu na jakimś projekcie, na jakiejś budowie, tak? Chcemy coś zbudować. Prezentujemy to, co potrafimy, skupiamy swoją uwagę na czymś ważnym, ale też i zwracamy na siebie uwagę innych. Tutaj osoby będą chciały z nami wejść w współpracę, ponieważ to, co robimy, podoba się, tak? Inni uznają to za wartościowe, godne uwagi i godne zapłaty. Więc tutaj takie energie będą Wam cały miesiąc rzutować i zobaczymy najważniejsze wydarzenia w Waszym życiu w październiku. No i cóż tu mi wyszło? Bardzo dużo takiego było dobrze, dobrze żarło i zdechło. Cesarzowa pod spodem, która mówi o tym, żeby dbać o wszystkie swoje pomysły, o swoje interesy, o rzeczy związane z projektami, z pracą, z pieniędzmi, tak? Trzeba tego doglądać, trzeba o to dbać, a dopieszczać, bym w razie bym powiedziała, chodzić koło tego i po prostu to rozwijać. Tymczasem, drogie skorpiony, karty pokazują, że jakaś współpraca albo będzie zablokowana, albo jakaś współpraca powoduje, że Wy w jakiś sposób jesteście blokowani, albo ktoś chce zablokować Wasz potencjał, tak? Ponieważ mamy tutaj trójkę monet, więc to jest taka energia, gdzie my już mamy jakieś talenty, coś posiadamy, tak? Umiejętności. Oczywiście one są jeszcze nie takie pełne, nie takie oszlifowane, bo dopiero co wyszliśmy jakby z dwójki monet, ale już nie jesteśmy takimi żółtodziobami. I zwracamy na siebie uwagę tym, tak? Wszyscy to widzą, że my już mamy jakiś fach w ręku, coś potrafimy, jakiś talent, potrafimy to spieniężyć. To jest warte, tak? W związku z tym może być tak, że ktoś celowo może cię chcieć blokować, Ktoś chce zablokować właśnie Twój potencjał. Może być tak, że jakaś wypłata, pieniądze jakieś zostaną dla Ciebie w jakiś sposób zablokowane, przyblokowane. Albo właśnie współpraca, ktoś, kto z Tobą współpracuje, no będzie, nie wiem, może jakiś kontrahent, tak, tu jest jakaś blokada tego wszystkiego, jakieś zablokowanie. A jakieś oczekiwanie, mam wrażenie, że jest zablokowana współpraca, wypłata, ktoś tutaj coś blokuje. To jest jakaś osoba, która ci czegoś zazdrości tego potencjału, bądź po prostu no, takie czasy, tak? Instytucje nam coś tutaj narzucają, może jakieś 1000 przepisów po to, żeby coś nie wyszło, albo no coś w tym stylu jest tu zablokowane. Może też jakaś wypłata, pensja, też może to być wstrzymane. Może być tak, że ty czekasz na coś, na rozwiązanie jakiejś sprawy albo na tą zapłatę, tak? I nie widzisz, że masz możliwości zadziałać w jakiś inny sposób, tak? Albo nie doceniasz, że ktoś chce ci w jakiś sposób pomóc, że ktoś widzi twój talent, docenia. I z jednej strony ktoś może to blokować, a ktoś może mówić, hej, ja ci tutaj pomogę, albo ja ci zapłacę, albo coś ci tu dam za to, tak? Wejdź ze mną w współpracę, oferuję ci coś, a ty jakby skupiasz się na tym, co jest zablokowane, jakby odrzucasz inne opcje, możliwości, propozycje, a tylko ponieważ wymyśliłeś sobie już jedno coś, tak, skupiasz się, kierujesz swoją uwagę tylko i wyłącznie na tą jedną jakąś rzecz, czy jedną współpracę, czy jakąś jedną możliwość i jakby w tym się zamykasz, tak, już nie chcesz widzieć innych rzeczy. To powoduje wszystko jakieś zachwianie, bym powiedziała, równowagi, jakąś taką destabilizację, konieczność być może wsparcia w kimś, taką konieczność być może wsparcia, oparcia w kimś, na kimś, wymusza podjęcie decyzji, co dalej z tym zrobić, bo sytuacja no taka, tak nie może być, tak? W końcu chodzi nam o to, żebyśmy się tutaj rozwijali, żebyśmy budowali, tworzyli, a nie żebyśmy żyli takiej w blokadzie, zawieszeniu, w apatii, zniechęceniu i ciągle w jakimś takim postawieniu przed koniecznością wyboru czegoś, tak? Może przyjść do Ciebie jakieś wsparcie, tylko czy Ty to będziesz chciał przyjąć, Skorpionie? Zobaczymy. A cesarzowa mówi o tym, dbaj o to, pielęgnuj, doglądaj, tak? Podlewaj.
To jest dobre, to co robisz jest dobre, ale no może właśnie trzeba zmienić jakiś kierunek tutaj, a podjąć decyzję, czy dalej tutaj tkwić przy tych blokadach, czy może przyjąć coś innego tutaj, tak? Bo mamy tutaj dwójkę, dwie jakieś rzeczy. Jedna blokuje, druga nam oferuje, ale my nie widzimy. I stoimy w związku z tym na jednej nodze, brak równowagi, zaraz się wywrócimy, a potrzeba jest wsparcia i to wsparcie może do nas przychodzić, tylko my go nie widzimy, ponieważ jesteśmy skupieni na tym, co blokuje, tak? Albo na tej osobie, albo na tych przepisach, na tym sposobie działania, etc., etc., a nie widzimy tu innych rozwiązań, które przychodzą. Na co masz wpływ? Na co masz wpływ? A teraz mi się też pokazało, że niektórzy mogą być w jakimś trójkącie, tak? I ponieważ czują się w jakimś tutaj związku zablokowani, przychodzi coś do Was z zewnątrz, coś nowego. Natomiast jest problem z decyzyjnością, <laughs> tak? Co tu z tym zrobić? Ale już może ten wątek to porzućmy. Ok, zobaczymy, na co nie masz wpływu, Skorpionie. Na co Ty tutaj nie masz wpływu w tym. No właśnie, nie do końca jest, masz wpływ na jakieś umowy, na zrealizowanie tych umów, na jakieś, nie masz wpływu na to, że coś zostanie zapisane, podpisane, umowa, współpraca nawiązana, przedłużona, że to pójdzie szybko, że to nastąpi jakieś rozcięcie, uwolnienie, pójście dalej, tak? Jakby na to nie masz wpływu, na wynik negocjacji, postanowień, to tak jakbyś miał po prostu czekać, ktoś coś tutaj blokuje. Ja bym powiedziała tak, ktoś po prostu, kura, która mogłaby przynosić złote jajka, została wsadzona w jakąś taką ciemną dziurę i tam ma, nie wiem, czekać, aż zardzewieje, tak? Albo aż się zdezaktualizuje. I w związku z tym powstaje konieczność podjęcia jakiejś decyzji, co z tym fantem dalej zrobić. Jakby zaplanowania rzeczy od nowa, a może też i wsparcie się kimś, czymś, tak? Bo no nie ma wpływu na to, żeby tu sobie poradzić, nie wiem, mam wrażenie, że z jakimiś przepisami, nakazami jakimiś, ktoś nas tutaj celowo w jakiś sposób blokuje, ale może być to też osoba, która po prostu zazdrości nam tego potencjału, tych możliwości. A na co masz wpływ w takim razie, Skorpionie? Na co tutaj jest wpływ?
Na co jest wpływ? Na cesarzową. Karta się powtarza, widzicie? Ona była wcześniej pod spodem. I mamy 8 kubków. Ja bym powiedziała tak, masz pod spodem mamy 8 kubków. Masz wpływ na to, żeby zapanować nad swoimi emocjami, tak? Nie popadać w apatię, w zwątpienie i w takie, że ojej, no ręce mi opadły, tak? Już odechciewa mi się po prostu dalej działania, robienia, współpracy i tak dalej, i tak dalej. Więc masz szansę na to, żeby zapanować nad swoimi emocjami, żeby się uspokoić, żeby rozumieć, że w życiu jest jakaś cykliczność, tak? Zmieniają się pory roku, są jakieś cykle, a więc coś wymaga być może przeczekania, tak? Może ta sytuacja, nie trzeba się może z tym jakoś tak spieszyć i podejmować jakichś decyzji, które mogłyby, nie wiem, zaważyć na czymś, tak? Może trzeba poszukać tutaj wsparcia, a może trzeba po prostu spróbować wytrwać w tej sytuacji przez krótki czas, październik, i po prostu, powiem książkowo, w spokojnej pozie poczekać i popatrzeć, co przyniesie mi los, tak? Ponieważ cesarzowa nie jest osobą, która dużo działa, tak? Ona już korzysta z tego, co ma. Więc może masz na razie wystarczająco, tak? Też te cztery kielichy może mówić o tym, że sytuacja finansowa nie jest zła. Może masz na razie wystarczająco, żeby coś przeczekać w spokoju. Jeżeli ktoś coś blokuje, no nie masz na to wpływu. Powstaje jakaś nierównowaga, powstaje jakaś konieczność tutaj zadecydowania czegoś. Może trzeba nawiązać współpracę z kimś innym, może taką decyzję trzeba będzie podjąć, ale cesarzowa mówi o tym, żeby pamiętać o tej cykliczności i żeby właściwie nie robić jakichś radykalnych zmian, nie robić jakichś nerwowych ruchów, tak? Spokojnie, z gracją, a jakaś tam cykl przeminie, tak? I może znowu będzie można powrócić do rozmów, do prób, ale cesarzowa nie zwalnia z tego, żeby mimo wszystko pielęgnować swoje pomysły, swoje tutaj zaczątki, relacje, jakąś tam współpracę. Trzeba tego doglądać, ale nie robić jakby jakichś takich zbytecznych podrygów i panować nad swoimi emocjami. Jeżeli jest ten wątek dla niektórych skorpionów aktualny, ten, który mówiłam, który pognałam szybko, o jakiejś możliwości zdrady czy coś takiego, tak? No jakby znowu karta mówi o tym, że no, małżonka tutaj pokazuje się jako ta lepsza opcja, tak? Opcja, która jest dla nas bardziej korzystna i przy której warto wytrwać, tak? No, <laughs> a, tak tutaj by karty pokazały. A co Ci tu przeszkadza? Co będzie takim problemem też głównym? Co Ci się tutaj pod nogami, skorpionie, plącze?
No właśnie ta zmienność emocji. Po pierwsze emocje, taki kołowrotek, tak, że możesz mieć zmienne emocje, nad którymi należy zapanować. Może być też takie zawirowanie, które los nam po prostu daje i to trzeba właśnie przeczekać, tak? Po prostu przeczekać. Jakiś taki los będzie, gdzie być może zawsze dotychczas coś Ci się udawało, byłeś tak na górze, no i teraz przychodzi taki czas, kiedy los postanawia Cię sprawdzić w jakiś sposób, tak? A postanowi Cię tym razem spowolnić, zablokować, tak? I to jest jakimś takim problemem. No tak się wydarzyło, tak los chciał. Nie, tu nie, karty nie pokazują, że tu coś z Twojej winy się wydarzyło, ponieważ jakby tutaj jest Twoje skupienie się na celu, na pracy, na efektach, na wynikach, no tak po prostu wyszło, tak? Trafiło na Ciebie i karta znowu mówi, no trzeba jakby spokojnie do tego podejść, tak rozumieć tą przemijalność, te pory roku, tak? Są różne pory roku, różne nastroje, etc., ale trzeba tutaj ze spokojem do tego podejść, przeczekać. Jaka rada tu by była dla Ciebie? Jaka by była dla Ciebie rada? Jaka dla Ciebie by była tu rada? No właśnie, troszeczkę to jest, troszeczkę Ci się karty poukładały w taki sposób sprzeczny, ale ja bym powiedziała tak, ponieważ przy tej cesarzowej się to pokazuje wszystko, tak? Więc ja bym powiedziała tak, walcz o swoje, a mamy jako radę rycerza mieczy, a przed chwilą w szansie była cesarzowa, etc. Więc ja bym powiedziała, że walcz o swoje, i tu mamy czwórkę, tu mamy ktoś nas blokuje, tu mamy czwórkę kielichów, tu mamy dwójkę buław, która mówi nam o konieczności jakiegoś wsparcia się kimś, czymś, czasem przejęcia jakiejś tam kontroli, ale cesarzowa mówi, robimy to spokojnie, z gracją, bez jakichś wygłupów, tak, i bez jakichś akcji dzikich. Znowu rycerz mieczy mówi o tym, żeby walczyć o swoje ideały, o swoje sprawy, etc. Więc przy cesarzowej, przy tej dwójce, ja bym powiedziała tak, przejmij kontrolę, spokojnie, ale nadal miej na uwadze swoje ideały, swoje sprawy, to, co chcielisz w życiu, tak? Więc na spokojnie przejmij kontrolę nad swoim działaniem, tak? Nad sobą, swoimi emocjami, swoim ogniem, pasją, Ale uspokój to, wycisz to bardzo spokojnie, nie spiesząc się absolutnie, pamiętając o przemijalności tego koła fortuny, wdrażaj bardzo spokojnie, właściwie z takim stoicyzmem, tak, ciągle pamiętając o tym, co naprawdę chcesz osiągnąć i do czego zmierzasz, tak? Tak ja bym to powiedziała, nie spieszymy się, chodzi tu o współpracę, o pieniądze, o jakieś nowe projekty, zaciekawienie kogoś swoim pomysłem, swoją osobą, tym co robimy, pokazaniem się, tak? Może otrzymaniem jakiejś dotacji na jakiś dalszy rozwój, czy zapłaty wręcz za coś. A spokojnie, spokojnie, ale pamiętaj, o co walczysz, co chcesz osiągnąć, ale rób to w sposób taki przemyślany i z gracją. Takie karty dla Ciebie. Pod spodem mamy magika, który mówi o tym, że mamy możliwości. Poukłada się wszystko z powrotem tak na naszą korzyść, ale musimy po prostu przeczekać to koło fortuny, zanim znowu będziemy mogli ruszyć po swoje, tak? Po tą trójkę monet. Takie karty dla Ciebie, Skorpionie. Mam nadzieję, że coś tu z tego weźmiesz dla siebie. No i co? Pa!